Witajcie kochani na moim kanale, a oto dzisiaj z takim pakietem będziemy się ścierać. I mamy tak, 13 zdrapek, z tego 6 zdrapek różnych po dwie. Ok. I ta tutaj świąteczna za 25 zł. Czyli co, jak zawsze, subskrypcja, jeżeli da się, ewentualnie dzwonek, komentarz. A my sprawdzamy, co nam dzisiaj zdrapki dadzą wygrać. I tak, zaczniemy od zdrapki za 5 zł na tropie kasy. Ładnie powiększę, żeby było widać. Zdrapka z numerem 50. To co, drapiemy. Czyli jeszcze raz, miłego oglądania. A my sprawdzamy, co mamy. I mamy tak, w wygrywających liczbach mamy 11, 14, 16 i 31. A mamy tak, 4, 18, 2, 19, 25 i na dole mamy 6, 13, o numer 8, 33 i 32. Zdrapka 49 następna, a w niej w wygrywających liczbach 21, 32, 13 i 16. A mamy 27, 34, 9, 1, 28, 25 na samym dole, 24, 2, 18 i 19. Zdrapki na lewą stronę. Następnie mamy Fast Cash, 43 numer, a w niej pod pierwszym plikiem zegarek, wisienka, torba w bonusie, jabłuszko, uśmiech, kluczyk, cylinderek i taki oto symbol. 44, a w niej Walizka, symbol, diament, w bonusie kluczyk, na dole zegarek, cylinder, uśmiech, serduszko i wisienka. Zdrapka na lewą stronę. Następnie mamy siódemkę z numerem, gdzie jest jej numer? 49. No i siódemkę musimy znaleźć. Mamy tak, 23, 12, 8 o numer 26, 29, 19, 4, 31 i 2. 50 zdrapka, następna z numerem i też siódemka. 29, 33, 31, 19, 6 o numer 22, 9, 26, 3 i 16. Kasa, kasa z numerem 3 i wygrywające liczby. Mamy 18, 13 i 14. Pod nimi 17, 3, 15, 26, 30. Następnie 37, 32, za wysoko, 28 nie ma, 30 nie ma, 38 również nie ma, za wysoko, 9 nie ma takiej liczby, 27 również nie ma, 11 za nisko, 16 nie ma. Ok, przesunę do góry, zaraz obrócimy na drugą stronę, a w drugiej zdrapce z numerem 4 mamy wygrywające liczby 12, 21 i 26. A w Twoich liczbach mamy tak 9, 38, 17, następnie mamy 13, jak i 7. Pod nimi mamy 24, 29, 6, 28, 3. Na samym dole mamy 35, 11, o numer 23, nie ma, 8 nie ma i 26, 22 również nie ma. Obróćmy i w tej pierwszej zdrapce mamy tak różne, różne i różne. Następnie mamy w tej drugiej zdrapce różne, różne symbole, różne. Musimy trzy identyczne znaleźć. I różną zdrapką, taką szybką jest Vegas z numerem 44.
A w ruletce mamy liczbę 18 i u góry mamy jest 18 i 5 zł od razu się odchyliło. Po prawej stronie 1, 6, 23 i 18 drugie za drugie 5 zł, czyli 10 zł w ruletce, czyli to jest nasza pierwsza wygrana na razie. A u góry w pierwszej grze kwiatek nie ma, pomarańcza, cytryna, trzecia gra arbuz, arbuz i będzie, jest arbuz i odkrywamy za 5 zł. W czwartej grze słoneczko i nie ma, czyli ta zdrapka nam dała 15 zł. Cudownie. A jej siostra da nam, uwaga, w ruletce mamy tak 20, 18, 19, 7, 27 i 12. Gra pierwsza. Różne symbole, podkowa, różne symbole, gra czwarta. Różne symbole i gra czwarta, też różne symbole. Następną jest premia z numerem 3, a w niej symbole. Dwa identyczne albo trzy identyczne. I gra pierwsza. Trzy różne symbole. Gra druga również trzy różne, trzy różne, następna. Ok, pod spodem mamy też różne symbole i różne symbole. Szybciutka zdrapka, fajnie się drapie. Gra pierwsza. Różne, gra druga. Również różne symbole. Nie. Nie. Jakie trzy różne. Ok, dzięki za zdrapce na lewą stronę. A na zakończenie dzisiejszego zdrapingu mamy świąteczne odliczanie. Zdrapka z numerem 4. I co? Mamy 24 pola, a w pierwszym polu mamy. Oczywiście interesuje nas prezent, symbol prezentu. Mamy lokomotywę, w drugim mamy sople, w trzeciej mamy dzwonek, w czwartym mamy takie coś tutaj ozdoba, w szóstym mamy piernik, w siódemce mamy Kulę, w ósemce mamy gwiazdę, w dziewiątce taki oto symbol, dziesiątka nam dała renifera, jedenastka nam dała, tutaj mamy kożuch, dwunastka mamy bałwanka, trzynastka, pod trzynastką mamy skarpetę, pod 14 symbolem mamy świeczkę, pod 15 symbolem mamy rękawicę. Ok. Pod 16 symbolem, a tu mamy tak, kominek, pod 17 mamy choinkę, czapeczkę, a prezent nas interesuje, pod 20 mamy trąbka, pod 21 takie coś i tu mamy kartę, pod 23 mamy łyżwa i symbol 24 daje nam, tu mamy, co to był? Szyszki. Ok. Czyli dzisiaj zgarnęliśmy tutaj z tej jednej zdrapki 15 zł. Bywa i tak. <laughs> A jak zawsze dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinku. Hej!